W zadaniu 13 musimy uprościć wyrażenie x minus 2y razy x kwadrat plus 2xy plus 4y kwadrat. Najprostszym sposobem, żeby to zrobić, będzie po prostu pomnożenie tych dwóch nawiasów, no a następnie zredukowanie wyrazów podobnych, no i uproszczenie całego wyrażenia i wyjdzie nam jakiś taki ładny, prosty, krótki wynik. Także zróbmy to. Przepiszmy najpierw nasz iloczyn, czyli x minus 2y razy x kwadrat plus 2xy plus 4y kwadrat. No i teraz pomnóżmy te dwa nawiasy wyraz za wyrazem, czyli x mnożymy przez wszystkie trzy wyrazy z drugiego nawiasu, czyli x razy x kwadrat to będzie x do trzeciej, następnie x razy 2xy to da plus 2x kwadrat y, no i x razy 4y kwadrat daje plus 4xy kwadrat. No i teraz bierzemy drugi wyraz z pierwszego nawiasu, minus 2y i znowu mnożymy kolejno przez wszystkie trzy wyrazy z drugiego nawiasu, czyli minus 2y razy x kwadrat da minus 2x kwadrat y, minus 2y razy 2xy daje minus 4xy kwadrat, no i minus 2y razy 4y kwadrat daje minus 8y do trzeciej. No i teraz możemy uprościć to całe wyrażenie. Widać, że się tutaj zredukują niektóre wyrazy, na przykład 2x kwadrat y zredukuje się z minus 2x kwadrat y, a 4xy kwadrat zredukuje się z minus 4xy kwadrat, czyli zostaje nam tylko x w potędze trzeciej minus 8y do trzeciej. No i w ten sposób zakończyliśmy już upraszczanie naszego wyrażenia, naszego iloczynu. No i zakreślamy odpowiedź C.